Rozpoczynamy nagrywanie e, ruchu ciała, rozgrzania ciała, puszczenia e, stresu w ciele. Postaram się zmieścić w dwudziestu minutach. Dobra. Spróbuję troszeczkę głośniej muzykę, ciutkę. Dobra, słyszysz mnie jeszcze? To teraz stajemy luźno. Nogi na szerokość bioder i rozgrzewamy stopy, bujając się do przodu i do tyłu. Leciutko do przodu i do tyłu. Nic na siłę, powolutku. Tak jak chce Twoje ciało, żeby rozgrzać stópki. Teraz małe kółka, też na stopach, w prawo, w lewo. Tutaj zaczynają nam już się ruszać kolana i biodra. I pozwalamy na to i zobacz, jak to działa. Zobacz, jak chcesz pokręcić kółka na stopach, jak reaguje reszta Twojego ciała. Skup się na swoim ciele, skup się na oddechu i obserwuj, jak to jest, jak chcesz zrobić kółka tylko stopami. Czy to się da zrobić tylko stopami, czy ruszają się też kolana i biodra i może cały tułów. Tak sobie poobserwuj swoje ciało. Cały czas oczywiście oddychasz, ramiona luźno, głowa luźno. Teraz poruszaj bardziej biodrami. Zrób takie kółka duże, powoli. Nie spiesz się. To ma być powolny ruch, taki nawet leniwy, powiedziałabym. W drugą stronę. Jak największe kółka. Jak największe Ci się uda. Teraz ósemeczki. Delikatnie, powoli. Poczuj, jaki to ma wpływ na Twoje plecy, jak się układają tutaj Twoje nogi, stopy. Co się dzieje z Twoimi rękoma, czy one automatycznie zaczęły jakoś chodzić? Moje zaczęły.
Czy może ruszasz samymi? To mają być powolne ruchy, takie świadome, takie, żebyś czuła każdy ruch, mięsień, co się dzieje tutaj w biodrach, co się dzieje z brzuchem, co się dzieje z udami, z kolanami, jak stopy się zachowują. I tu ruszasz całe biodra, całe nogi. Zaczynasz ruszać ramionami. Możesz najpierw kółeczka sobie zrobić razem albo osobno. Ramionka do przodu, do tyłu. Dołączasz do tego łokcie i całe przedramiona i dłonie. I tak rozgrzewasz swoje ciało, rozgrzewasz. I ruszasz tułowiem całym, dołączasz cały tułów. Te ruchy mogą być dowolne, mogą być do góry, takie do tyłu koła, do przodu. Mogą, możesz sięgać do przodu, możesz sięgać na bok, zobaczyć, jak daleko sięgasz. I ruszasz się, ruszasz się, ruszasz. Dochodzi do tego ruch głowy, szyi. Najpierw szyja, potem głowa. I tu już pozwalasz sobie na dowolny ruch całego ciała. Całe ciało. Stopy, kolana, biodra, tułów, ręce, głowa. Możesz rozpuścić włosy, niech włosy też się poruszają, potańczą. I ruszasz się. Słuchasz swojego ciała, jak ono chce się poruszać. Czego ono teraz potrzebuje. Cały czas oddychasz. Weź głębszy wdech. O, i z wydechem wydaj dźwięk, jakieś westchnienie, jakieś cokolwiek. O, cokolwiek, cokolwiek. Ja tutaj Cię, Marzena, wyciszę teraz. I ruszasz się, ruszasz się. Jak Twoje ciało chce się poruszać. Całe ciało się teraz rusza. Może to być taniec, może to być zwykły ruch po prostu, obojętnie, jak czujesz. Może to być w rytm muzyki, może muzyka Cię prowadzi, a może wręcz przeciwnie, może Ci przeszkadza, może wcale nie masz ochoty robić tego w rytm muzyki. Rób tak, jak jest dla Ciebie dobrze. Tu nic nie musisz.
To nie ma być jakieś, to ma być twoje. Tylko i wyłącznie twoje. Całe ciało rozgrzewasz, całe ciało, sprawdzaj. Może chcesz się wygiąć w dół, schylić, sięgnąć w dół, a może sięgnąć w górę. Zobacz, jak daleko sięgasz. A może na boki. Do tyłu może. Może twoje ciało jest ciekawe, jak bardzo może sięgnąć do tyłu, a jak do przodu. O, jakie duże koła możesz zrobić. Do przodu, do tyłu. Gdzie potrzebujesz zrobić więcej miejsca w ciele? Zaobserwuj sobie. Może w klatce piersiowej to rozszerz klatkę, ręce weź do tyłu, weź głęboki wdech. O, i zrób tam więcej miejsca w ciele. O, zrób więcej miejsca w ciele. Ja w klatce potrzebuję trochę więcej miejsca. W brzuchu, w żołądku, w splocie słonecznym. O, o. Poobserwuj swoje ciało. Gdzieś może jest jakieś spięcie, jakieś zaciśnięcie. To skup się na tym miejscu, puść tam parę oddechów i zrób tam większy ruch. Niech tam się zadzieje. Niech tam puści to spięcie. Zrób więcej miejsca w ciele. Jak możesz zrobić więcej miejsca w ciele? Rozciągnąć się trochę. Rozciągnąć to miejsce. Poobserwuj sobie, jak bardzo możesz się rozciągnąć. Jak twoje ciało chce, a może nie chce. Może potrzebuje się przytulić tylko, to się przytul, pogłaszcz się. Daj sobie miłość, daj sobie wdzięczność. Ja akurat potrzebuję się tu bardziej poruszać, rozruszać mój kręgosłup, rozgrzać go. Puścić żołądek, bo mnie coś tu w splocie słonecznym ciśnie, to sobie tak powyginam brzuszek do przodu na wdechu, ach, i puszczę. I klatka. I całe ciało ruszasz, już całe ciało jest rozgrzane. Daj sobie teraz potańczyć, poruszać się bardziej ekspresyjnie. Poeksploruj sobie, popróbuj, czego ty tu potrzebujesz, czego potrzebuje twoje ciało.
Poruszaj, poruszaj. Poruszaj, potańcz, cokolwiek, cokolwiek potrzebujesz. Słuchasz cały czas swojego ciała. I nic na siłę, pamiętaj, to nie muszą być szybkie ruchy. Ja na przykład czuję, że zrobiłam za szybko przed chwilą i mój kręgosłup mi mówi zwolnij. No to zwalniam. Wszystko, czego chce moje ciało, to jest czas na czucie, to jest czas dla mnie, to jest czas dla mojego ciała, więc daję mu to, co ono do mnie mówi, to, czego potrzebuje. O, wydaj dźwięk przy wydechu, otwórz gardło też. Gardło też potrzebuje otwarcia, gardło też potrzebuje rozluźnienia, więc daj mu to. Możesz pokrzyczeć, możesz pośpiewać. O. Mm. Mm. O. Mogłabym tak z godzinę, <laughs> ale chcę się zmieścić w dwudziestu minutach, więc przejdziemy może do mocniejszego ruchu. Teraz włączę taką muzykę na wytrząsanie i będziemy bardziej wytrząsać z ciała. Dobra. I teraz trzęsiemy całym ciałem. Ciało już jest rozgrzane. I teraz wytrząsamy. Wytrząsamy z ciała wszystkie napięcia, wszystko to, co nam już nie służy, wszystko to, co nam jest niepotrzebne, jakieś stresy, o, jakieś rzeczy, które nam ciążą. Pamiętaj o oddechu, cały czas oddychasz świadomie. Przy wydechu możesz wydawać dźwięki, to jest bardzo dobre wydawać dźwięki. I trzęsiesz się pośladkami. Można same pośladki, nogi, to nie same, bo to prawie całe ciało, ale z pośladków tu w biodrach nam się kumuluje bardzo dużo stresów. Więc puść, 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 <laughs> puść, to jest fajne. Stopy tu latają, ręce tu latają, głowa tu lata, wszystko lata, wszystko się trzęsie. O. Trzęsiemy, trzęsiemy, trzęsiemy. O, i oddychasz, pamiętaj o oddechu, cały czas oddychasz. O, głęboki wdech i przy wydechu wydaj dźwięk.
Niech twoje włosy też zrzucają. Włosy też mają pamięć. Nasze ciało dużo pamięta, więc puść, puść. Tam, gdzie masz największe spięcie, gdzie czujesz jakiś dyskomfort w ciele, tym miejscem poruszaj najbardziej. U mnie to jest ten obszar splot słoneczny i lędźwia. Więc ja oh, tu, tutaj potrzebuję puścić. Puścić trochę powietrza, wpuścić trochę energii. O, możesz pokrzyczeć? Wskazane. O! Możesz przeskakiwać po prostu z nogi na nogę. Możesz skakać tak, jakbyś biegła w miejscu. Możesz pośladkami. Ramiona, głowa, dłonie, wszystko wstrząchamy. Wstrząsamy. Wstrząsamy, wstrząsamy. Oddychasz, cały czas oddychasz. Głęboki wdech o, i wydech. O. O. Mam nadzieję, że muzykę słychać. Może wezmę ją chwilowo troszkę głośniej. Chciałabym, żeby było słychać i muzykę, i mnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Troszkę głośniej muzyczkę jeszcze. Dobra. Wytrząsamy, wytrząsamy. O, o. Wytrząsamy. Zmęcz się trochę. Niech twoje ciało się zmęczy, niech energia się obudzi. O. Uh, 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 uh. Pokrzycz trochę. Daj swojemu ciału ulgę. Daj mu się rozluźnić. Puść tam więcej powietrza, puść te napięcia. O, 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 o. Ja teraz potrzebuję trochę mniej skakania. O, więcej trzęsienia w miejscu. Ale ty możesz skakać, możesz podskakiwać, możesz robić co chcesz. To co ja mówię, to tylko sugestia. Ty rób to, co, rób to, co ty czujesz, to, co do ciebie przychodzi. Możesz kopać nogą na przykład, nie wiem, może masz ochotę sobie pokopać, powalić rękoma jak w worek treningowy. Sprawdzaj sobie. Sprawdzaj sobie, na co twoje ciało ma ochotę. O. Sprawdzaj sobie.
Niech się dzieje. Niech się dzieje w ciele. Można się przy tym dobrze bawić, naprawdę. Wskazane, uśmiech. Po japońsku niko niko. Niko niko, uśmiech. Na ostatnim Movement Medicine się dowiedziałam, że niko niko to po japońsku uśmiech, więc niko niko. Uśmiechaj się do siebie. O. O. Oddychasz, cały czas oddychasz. Robisz więcej miejsca w ciele, puszczasz napięcia. Możesz sobie wyobrazić, zwizualizować, że puszczasz te napięcia, że one wychodzą z twojego ciała z każdym ruchem, z każdym wstrząsem. Wyobrażaj sobie, jak one z ciebie wychodzą, jak wypływają przez stopy do Matki Ziemi, do samego jądra Ziemi. Matka Ziemia sobie z tym poradzi. Tak, i coraz wolniej, coraz wolniej. Jeszcze się trzęsiesz. Teraz zwalniasz ruch. Teraz zmienię muzyczkę szybciutko jeszcze. A tu mi leci dalej wytrząsanie, ale dobra. Ruszaj się, powoli się ruszaj. Nie zatrzymuj się tak nagle. Teraz będzie troszeczkę zwolnienie ruchu. Zwalniasz ruch. Powoli już tak oddychasz, oddychasz, świadomie oddychasz. Sprawdzaj, dokąd dochodzi twój oddech. Gdzie go czujesz najbardziej? Oh. Możesz sobie westchnąć przy wydechu. Oh. Dobra, myślę, że słychać. Mam nadzieję, że słychać i mniej muzykę. Idziemy dalej. Teraz delikatne ruchy, takie sprawdzaj sobie, ile masz teraz miejsca w ciele po tej praktyce. Poruszaj się do przodu, sięgnij teraz, jaki masz zakres, czy on jest inny niż na początku. Na boki. Sięgaj, doświadczaj, poczuj swoje ciało. Do góry, do tyłu.
Czy coś się zmieniło w Twoim zakresie? Sięgnij w dół. Jeśli masz na to ochotę oczywiście. Ja na przykład jak mam tak rozgrzane ciało, to dużo lepiej i, i mocniej sięgam w dół niż tak normalnie, bo tak normalnie mój kręgosłup mi na to nie pozwala. Ale jak go tak rozgrzeję, rozruszam takim tańcem intuicyjnym, to naprawdę schylam się jak zdrowa osoba. Jakbym nigdy nie miała złamanego kręgosłupa, więc popróbuj sobie. Popróbuj sobie, jak to jest u Ciebie. Możesz sobie porobić kółeczka ramionami, zobaczyć. Kółeczka biodrami przy tym też. Jaki jest Twój zakres ruchu? Jak to się zmieniło? A może się nic nie zmieniło? Do początku tej praktyki to też jest wszystko ok. Niczego na sobie nie wymuszaj, niczego nie wymagaj, niczego nie oczekuj. Tylko bądź z tym, co jest. Tylko i wyłącznie. Tak jak jest, jest dobrze. Wdech, o, i wydech. I możesz powoli zminimalizować ruch aż do zera, tak żeby stanąć w miejscu. Żeby stanąć w miejscu. Możesz sobie zamknąć oczy. Ściszę troszkę muzykę, żeby mnie bardziej było słychać. Możesz sobie zamknąć oczy. Jeśli chcesz, nie musisz. Stoisz twardo na obu stopach, na dwóch nogach. Najlepiej, nie powiedziałam na początku, najlepiej jakbyś była na boso. Na ziemi, na trawie, na podłodze, w domu, w mieszkaniu, nie ma to znaczenia. Matka Ziemia i tak Cię czuje, i tak to jest ugruntowienie. Weź sobie głęboki wdech. I długi, świadomy wydech z dźwiękiem. I jeszcze jeden. I sobie poobserwuj swoje ciało. Jak ono się teraz czuje. Czy coś się wydarzyło w ciele podczas tej praktyki? Czy może nic się nie wydarzyło dla ciebie? Żadnej zmiany, to też jest okej. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest tak, jak ma być. Niczego na sobie nie wymuszaj. Jeśli twoje ciało ma ochotę delikatnie się poruszać, to się poruszaj, nie, nie powstrzymuj. Moje na przykład ma. <laughs> Ale jesteś już w niedziałaniu, nie wymuszasz ruchu, jesteś w obserwacji. Co teraz czujesz? Może czujesz jakieś mrowienie gdzieś w jakiejś części ciała.
Może jakieś spięcie. To przekieruj tam swoją uwagę i wpuść tam swój oddech. Zrób więcej miejsca oddechem. Może czujesz powiew wiatru na skórze, albo dotyk materiału, ubrania, albo twoje stopy jakoś inaczej odczuwają podłoże. Może tak, może nie. Tylko zaobserwuj. Pamiętaj o oddechu. Zauważ, gdzie jest twój oddech, dokąd on dochodzi. Czy tylko do klatki piersiowej, czy do splotu słonecznego, czy aż do brzucha. Zauważ, w jakiej części ciała swój oddech najbardziej czujesz. O, i tak z wdechem, wdech i z wydechem, o, tak wypuść jeszcze takie, o, uff, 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 o, o, o. Połóż rękę na sercu, jedną, dwie, jak chcesz. Ja czuję, że dwie. Poczuj bicie swojego serca i podziękuj sobie za to, co właśnie dla siebie zrobiłaś. Za to, że znalazłaś czas dla siebie, że znalazłaś czas i chęć na posłuchanie swojego ciała, na skontaktowanie się ze swoim ciałem i na zadbanie o siebie. Ja Ci też dziękuję. Mam nadzieję, że ta praktyka będzie dla Ciebie wartościowa. Powtarzaj, kiedy chcesz i ile chcesz. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.